Hej, witam Cię w kolejnym odcinku vloga i dzisiaj w nieco takim bardziej świątecznym klimacie, można tak powiedzieć, opowiem Ci o pięciu takich miejscach, gdzie możesz znaleźć swoich idealnych klientów. I jeżeli już wiesz, kto jest Twoim idealnym klientem, tak jak ja na przykład chcę zacząć robić e-mail marketing i moim idealnym klientem są to startupy, które dostały dofinansowanie. A to dlatego, bo takie startupy mają po prostu budżet i są w stanie ten budżet przeznaczyć na e-mail marketing, aby dobrze działał. Także jeżeli Ty masz jakiegoś tam swojego idealnego klienta, którym na przykład jest Marek w wieku dwudziestu pięciu lat, który interesuje się fotografią i chce na tej fotografii zacząć zarabiać, do tego nie ma żony ani dzieci, no to możesz pójść na przykład na grupę na Facebooku w tematyce fotografii. I to jest właśnie pierwsze miejsce, gdzie możesz takie osoby znaleźć, swoich potencjalnych klientów. Są to grupy na Facebooku, tematyczne, bo wiadomo, jeżeli ktoś się czymś interesuje, powiedzmy, nie wiem, perfumami, no to co robi? Idzie na grupę na Facebooku i czyta o perfumach, albo kupuje tam perfumy. Naprawdę jest wiele różnych możliwości. Opcją drugą jest to szukanie w społecznościach, tak jak jest na przykład Firestarters. Jest to naprawdę <laughs> jedno z lepszych miejsc, gdzie możesz szukać kontaktów do kogoś. Mówił to nawet sam Mirek Burnejko, że w tej społeczności jest tyle osób z różnych branż, z różnych dziedzin, że wystarczy, że jak masz ten dostęp do społeczności, to napiszesz, że szukasz kogoś z firmy X Y Z, czy może macie do tej osoby kontakt, albo do osoby trochę niżej, ale po prostu do tej firmy. I w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, nawet dziewięćdziesięciu dziewięciu śmiem twierdzić, ktoś powie, że no ja mam kontakt do osoby z tego, tego stopnia, która zajmuje się tym i tym w tej, tej firmie. Więc to naprawdę bardzo ułatwia, jeżeli chodzi o dojścia do różnych firm, a co za tym idzie, do Twoich potencjalnych klientów albo Twoich idealnych klientów, jeżeli Twoim idealnym klientem jest na przykład osoba zajmująca się sprzedażą w firmie informatycznej. Także to był właśnie drugi punkt. Punktem trzecim jest to pójście na konferencję. Jeżeli Twoim <laughs> idealnym klientem jest ktoś, nie wiem, z ogólnego, ogólnie pojętego świata biznesu, no to możesz pójść na konferencję biznesową.
bądź jakąkolwiek inną konferencję, nie wiem, ze sprzedaży, z marketingu. I pomijając fakt, że możesz znaleźć tam swoich klientów, to możesz nawiązać tam kontakty, które mogą Ci się odpłacić w przyszłości, a poza tym zdobędziesz naprawdę niesamowitą wiedzę z danej, z danej dziedziny. Punktem czwartym jest to założenie bloga i o dziwo naprawdę blogi dalej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku działają. Jeżeli prowadzisz tego bloga dobrze, tutaj polecam szkołę bloga z akademii kropka p l i piszesz to na specyficzny temat, tak jak, nie wiem, Mirek Burnejko zaczynał pisać bloga o cloud computingu, później przekształcił tego bloga w firmę Chmurowisko, którą finalnie sprzedał. Ale nie do tego zmierzam. Jeżeli piszesz na specyficzny temat, powiedzmy o cloud computingu i najlepiej, jeżeli robisz to na wczesnym etapie, gdzie jako jedyny piszesz o tym w Polsce, no to każdy, kto zacznie się tym interesować, będzie trafiał na twojego bloga, przez co będzie trafiał na ciebie i na twoje usługi, twoje produkty. Więc tu nawet nie będziesz musiał szukać klientów, tylko ci klienci będą sami do ciebie trafiać. I punktem piątym, punktem ostatnim, który jest dla mnie takim naprawdę, można powiedzieć, lekkim game changerem, jest to pisanie do, nie wiem, właścicieli sklepów, właścicieli forów internetowych, właścicieli grup na Facebooku tematycznych, gdzie możesz powiedzieć, że robisz badania w takim i takim zakresie i gdzie możesz znaleźć więcej osób właśnie z tej grupy na Facebooku. Czyli wchodzisz na grupę na Facebooku o tematyce wędkarstwa i możesz zapytać się, gdzie możesz znaleźć takie osoby, które interesują się wędkarstwem, a najlepiej jeszcze, jeżeli są w takim i takim wieku. Albo możesz iść do, nie wiem, sklepu stacjonarnego o wędkarstwie i zapytać się, kim są te osoby, które tu przychodzą i gdzie możesz takie osoby znaleźć. Albo możesz znaleźć sklep internetowy i napisać do właściciela albo na kontakt, gdzie możesz znaleźć więcej osób, które kupują w tym sklepie. Także to było pięć sposobów na to, gdzie i jak możesz znaleźć swojego idealnego klienta. I tutaj znowu wrócę. Swojego idealnego klienta musisz wpierw mieć, musisz go ustalić, kim on jest. Dopiero później go szukać, bo jeżeli ustalisz, kto jest tym twoim idealnym, złotym klientem, jak niektórzy to mówią, będzie ci naprawdę bardzo, bardzo łatwo później go znaleźć, a przynajmniej dużo łatwiej. Ode mnie będzie to na tyle. Mam jeszcze dwa zadania do zrobienia z HeyEdu i jutro, mam nadzieję, będą kolejne zadania do zrobienia ze świata Side Hustle oraz świata krypto. Także bardzo Ci dziękuję za oglądanie i widzimy się jak zwykle w jutrzejszym vlogu. Cześć!